Witam Was serdecznie na kanale Tu i Teraz Podcast. Mam na imię Paweł i zapraszam na kolejne spotkanie z historią chrześcijaństwa na świecie. Dzisiaj zastanowimy się, na czym polegała chrystianizacja Europy i co dało wprowadzenie w społeczeństwach niechrześcijańskich zasad wiary i norm etycznych według nauki Jezusa Chrystusa. Dlatego usiądź wygodnie w fotelu, względnie połóż się na kanapie i bądź ze mną tu i teraz. Chrystianizacja to proces wypierania religii etnicznych przez religię chrześcijańską. Jego największe nasilenie przypadło w okresie średniowiecza i spowodowane było dominującą pozycją chrześcijaństwa wśród ówczesnych europejskich władców oraz rosnących wpływów papiestwa. Mieszkańcom współczesnej Europy jej chrześcijańskie korzenie wydają się być oczywiste, ale pamiętajmy, że chrystianizacja ludów zamieszkujących Europę trwała aż do XIV wieku. Właściwie dopiero ostatnich 6-7 wieków historii Europy można uznać za dzieje chrześcijan. Trudno jednak zaprzeczyć, że chrześcijaństwo ukształtowało wspólną kulturę Europejczyków, taką, w której dziś żyjemy. Dlaczego tak się stało? Dlaczego religie i wyznania lokalne przeminęły, odżywając dziś tylko dzięki miłośnikom przeszłości? Chrześcijaństwo to jedna z dominujących religii świata, która wielu swych zwolenników znalazła w Europie. Jej początkiem jest sam Pan Jezus, jego nauka, która opiera się na Słowie Bożym. Wiara chrześcijańska, zapoczątkowana w I wieku, krzewi się do dziś i ma bardzo wielu wyznawców. Obecnie są to ponad 2 miliardy, czyli 1/3 całej ludności świata. Głównymi odłamami chrześcijaństwa są katolicyzm, prawosławie, protestantyzm. Wpływ chrześcijaństwa na mentalność, historię i kulturę Europy jest bardzo istotny. W pierwszej kolejności chrześcijaństwo przyczyniło się do poznania prawdy o Bogu i Jego woli, dzięki której każdy, kto na to zasłuży, będzie mógł cieszyć się wiecznym szczęściem w niebie. Człowiek wierzący ma poczucie, że nie tylko nie jest sam, ale również widzi przed sobą światło życia wiecznego.
Chrześcijaństwo stało się swoistym spoiwem, które połączyło w jedną rozproszone i bardzo odrębne ludy europejskie. Przyspieszyło proces formowania się państw, układów między krajami i władcami na początku ubiegłego tysiąclecia. Dzięki temu Europa stała się organizmem odmiennym od innych kontynentów globu i tak też pozostało do dziś. Dzięki chrześcijaństwu wielu pisarzy, malarzy, architektów, rzeźbiarzy pozostawiło po sobie wspaniałe dzieła zainspirowane Panem Bogiem, scenami biblijnymi, Panem Jezusem czy świętymi. Niektóre z tych dzieł promieniują swym geniuszem również na dzisiejszą twórczość, będąc niesłabnącym źródłem, z którego wciąż można czerpać. Sama Biblia, Pismo Święte, od setek lat ma niesamowity wpływ zarówno na zwykłych ludzi, jak i na artystów. Pismo Święte to także skarbnica postępowania życia zgodnego z zasadami etycznymi, a zapisane tam obowiązki, ale także i prawa człowieka leżą u podstaw prawdziwej moralności. To, co przekazywał Bóg oraz Pan Jezus jako głosiciel Jego woli, to zasady wymagające wiele od człowieka, ale dzięki temu bardzo wartościowe. Dziś w Europie, zwłaszcza tej zachodniej, pogłębia się zjawisko usuwania chrześcijaństwa z forum publicznego, z życia społecznego, politycznego, kulturalnego, umysłowego, a nawet moralnego. Dzieje się tak oczywiście przede wszystkim w świecie tak zwanych wyższych sfer, a znacznie mniej na poziomie ogółu społeczeństwa. Ludzie stawiają sobie pytanie, czyżby chrześcijaństwo się przeżyło i czy już nic Europie nie daje? Takie i podobne zarzuty budzą najwyższe zdumienie. Czy to jest brak wiedzy historycznej, czy to brak zmysłu duchowego, czy też może po prostu przewrotność moralna. Chrześcijaństwo przyniosło Europie i całemu światu przede wszystkim dary religijne, a więc całą prawdę o Bogu i człowieku, dobrą nowinę o wiecznym Królestwie Bożym dla człowieka, odpuszczenie grzechów, miłość Bożą, życie wieczne, najwyższy sens istnienia i życia na świecie.
Realizuje się to w Kościele Chrystusa przez objawienie, sakramenty, słowa życia wiecznego. To wszystko dokonuje się już zawsze bez względu na takie czy inne kształty świata, w którym żyjemy. Ale jak Syn Boży nie pozostał w niebie, lecz wcielił się w świat, zrodził się jako człowiek z Maryi, tak i chrześcijaństwo wciela się w konkretny, realny i historyczny świat ludzki. Chrześcijaństwo ukształtowało stopniowo duchową jedność Europy, która była i jest nieprzebranym skarbcem plemion, ludów, narodów, państw, kultur, języków, myśli intelektualnych, wierzeń, religii, technik, wielkich przedsięwzięć ludzkich. Ubogaca się dzięki dziedziczeniu wielkich tradycji umysłowych, cywilizacyjnych, ideowych i głębokich doświadczeń życia. I mimo wędrówki ludów i ustawicznych walk doszło do ukształtowania europejskiej świadomości niejako osobowości, głównie dzięki właśnie chrześcijaństwu. Tak powstała jedna cywilizacja europejska, jeden Bóg, jedna ludzkość, jedna etyka, jedna logika, jedno powołanie dla człowieka i ludzkości. Chrześcijaństwo dało najwznioślejszą na świecie, czerpaną ze Starego Testamentu, a przede wszystkim od Pana Jezusa etykę i zasadę moralną, tworząc moralność zgodną z sumieniem i stanowiącą istotę człowieka, jego życie, godność, doskonałość i szczęście. Chrześcijaństwo zrodziło wielką wiarę w moc czynu i twórczości, sięgającą aż do wieczności. Podczas gdy wielkie religie i kultury wschodu głosiły zasadę niedziałania w życiu ludzkim, zwłaszcza społecznym, całkowitej bierności człowieka i całkowitego poddania się naturze, a wielkie kultury Grecji i Rzymu na swoich szczytach wzgardziły pracą, zwłaszcza fizyczną i materialną, zostawiając ją jedynie niewolnikom, to chrześcijaństwo uświęciło wszelkie etyczne działanie, czyn i pracę, nawet pracę najniższą, jako nakaz Stwórcy, jako udział człowieka w Bożym stworzeniu, jako siłę życia i przekształcania świata. Stąd świat także materialny należy otaczać szacunkiem i miłością, jak to czynił Chrystus. Przede wszystkim pełną miłością należy otaczać życie, przyrodę, zwierzęta, rośliny, żywioły natury, całą ziemię, a w każdym pięknie stworzenia trzeba widzieć odblask piękna Stwórcy.
Świat nie jest niczyj, dziki, to nie łup rabusiów, lecz dar Boży dla człowieka, dla każdego z nas. Pomost między Panem Bogiem a człowiekiem, jakby język miłości między nimi. W świecie Pan Bóg stworzył i nadal stwarza ludzkość. Chrześcijaństwo chce budować wszystko na prawdzie, bez okłamywania, bez manipulacji, bez samozagubienia się w nieprawdach. Tylko prawda może dać wolność ludzką, indywidualną i zbiorową. Wiara w Pana Boga daje wolność od zła, od grzechu, od zniewolenia, od śmierci wiecznej i ona daje najwyższą wolność do życia, do twórczości, do wykuwania swojego losu, do właściwego gospodarowania światem. Tylko na prawdzie można budować miłość życiową, społeczną, uniwersalną, duchową, tą niosącą ideał ducha ludzkiego. Na prawdzie opiera się nadzieja, która broni przed depresjami, przed społecznymi chorobami, przed pesymizmem życia, a przede wszystkim prowadzi w najdalszą przyszłość i nadaje najwyższy sens życia. Kościół katolicki był i jest bardzo kulturotwórczy. Niemal przez 2000 lat z niego brały początek wszystkie dziedziny mądrości, kultury, cywilizacji i nauki. Ogromne w tym zasługa zakonów i klasztorów, które w ciągu kilku wieków zamieszania po upadku Cesarstwa Zachodniego w czasie wędrówki ludów, wyniszczających zewsząd najazdów na Europę i nieustających wojen wewnętrznych, przedłużały życie kultury klasycznej, starych tradycji i wartości ogólnoludzkich, ustalały pisownię języków narodowych, zakładały szkoły i uniwersytety, rozwijały medycynę, inne nauki, miały swój wkład w rozwój techniki i wychowywały całe społeczności i narody. Zresztą tego wszystkiego nie da się tu wyliczyć. W każdym razie, kiedy dziś wszystkie dziedziny kultury i sztuki przeszły w ręce państwa, to rządy ateistyczne zwykle całą religijną tematykę kultury, nauki i sztuki wyrzucają precz, walcząc z człowiekiem wierzącym. A przywódcy tworzą najczęściej taką kulturę, naukę, sztukę, które ograniczają się niemal wyłącznie do spraw cielesnych i ataków na tematy religijne. Jest to degradacja człowieczeństwa.
Kultura i sztuka bez chrześcijaństwa całkowicie karleją. Chrześcijaństwo zawsze wprowadzało jedność duchową między ludźmi i narodami. Nie jest prawdą, że religie dzielą, a łączy ateizm. Ateizm ma w swej strukturze nienawiść. Duchowa jedność wszystkich krajów, narodów i kultur powstanie nie przez przymus lub podstęp silniejszych i bogatszych, lecz przez rozwój i udoskonalanie tożsamości. Jedności duchowej ludzi w grupie nie osiągnie się przez skucie ich łańcuchami, lecz przez ich udoskonalanie, wychowanie, przekonanie do wspólnego dobra i danie im odpowiedniej wolności. Ludzie to nie stado zwierząt. Europa będzie dojrzała duchowo, jeśli narody, państwa, kultury będą dojrzałe, rozwinięte w sobie, moralne. Nasze władze muszą wiedzieć, że przez niszczenie Polski nie zmierzamy do jedności. To samo odnosi się do religii. Pokój międzyreligijny nie wypływa z poniżenia religii, ani z ich stopnienia w coś nowego, lecz z rozwoju każdej religii, każdego wyznania w sobie, osiągnięcia doskonałości, ukształtowania ich pełnej tożsamości i wolności. Chrześcijaństwo to potężna siła i jednocząca ludzi i narody, twórcza społecznie, dająca sens każdej etycznej zbiorowości ludzkiej i tworząca najwyższe wartości. Autentyczne i szczere religie dadzą pokój i jedność w jakimś bliższym czy dalszym finale. Tymczasem religie mogą żyć nie tylko pokojowo obok siebie w Europie, ale wręcz przyjaźnie, zwłaszcza w obliczu wspólnego wroga śmiertelnego, jakim jest ideologiczny ateizm. W Europie nie ma problemu, by rozwijały się trzy wielkie religie monoteistyczne: chrześcijaństwo, islam i judaizm. Choć judaizm jest dzisiaj raczej narodowością niż religią. Złem różnych religii nie jest ich wiara, lecz ludzka wrogość, walka i fałszywość przekonań. Słowem, nie brońmy naszej religii przez nienawiść do innych. Pan Bóg sobie poradzi ze wszystkimi religiami, no i z ateizmem.
Bylebyśmy tylko odważnie i szczerze wyznawali go w sobie i w świecie. Europa, nie tylko ta unijna, ale cała Europa historyczna i geograficzna, potrzebuje religii, głównie chrześcijaństwa, jak tlenu, jak pokoju, jak poczucia bezpieczeństwa i najwyższego rozjemcy w walkach, zatargach i codziennych sporach. Ale Panu Bogu dzięki mamy jeszcze ogromny atut. Mamy nienaruszony jeszcze dar chrześcijaństwa, dar Kościoła żyjącego w serdecznej przyjaźni ze wszystkimi, choć w sytuacji dłuższej inercji katolików coraz więcej synów Kościoła wykrusza się i niektórzy przechodzą nawet na pozycję jawnej zdrady, są słabego ducha i słabej wiary. Znamy już ogólny zarys zakorzenienia się chrześcijaństwa w Europie. Przyczynili się do tego ludzie, którzy idąc za przykładem świętego Pawła głosili Chrystusa tam, gdzie o nim jeszcze nie słyszano. Dzisiaj świadectwo, które dajemy swoją wiarą, życiem według Jego słów, daje odwagę i siły do pokonywania wszelkich niepowodzeń i trudności. Żyjmy więc żywą wiarą i wnosimy ją do społeczności, w których żyjemy każdego dnia, Tu i teraz. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie, za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje. Jeśli tego nie robisz, zachęcam Cię do tego, ponieważ to pozwala zwiększać zasięgi tego kanału, ale przede wszystkim dziękuję za Twój czas i modlitwę. Jeśli chcesz wesprzeć finansowo moją działalność i rozwój tego kanału, w opisie pod odcinkiem znajdziesz link do Patronite. Bez względu na to, w jaki sposób mnie wspierasz, dziękuję Ci za to tu i teraz.